W książce Potęga obfitości jest takie inne słowo, którego ja mi się nie spodobało, niemiłość. Co to jest ta niemiłość?
Wiesz dlaczego, wiesz dlaczego niemiłość? To jest wtedy, kiedy na przykład jest jakakolwiek przemoc zewnętrzna, a my myślimy, że ktoś nas w taki sposób próbuje ukochać, zmienić albo szlifuje nas na żywca. I to jest niemiło, bo ludzie się mylą czasami i myślą, że jeżeli mąż na przykład cały czas robi uwagi, nie tak stoisz, nie tak siedzisz, nie mów, nie znasz się na ten temat, tak jakby nie odzywaj się i tak dalej, to nie jest szacunek, to nie jest miłość. A osoba na przykład wielokrotnie zdarzało się, że przychodziły kobiety, no jak mąż nie ma humoru, to nawyzywa mnie, a potem po prostu mówi, że kocha mnie nad, nad życie. I
Psycholog by powiedział, że to jest przemoc.
to jest przemoc, ale przemoc to jest pewną częścią niemiłości, bo jeżeli osoba kocha, to ona nigdy nie uderzy. W rozmowie na początku, jak rozmawialiśmy, powiedziałeś, że masz pieski, prawda?
Mam.
Kochasz te psy. Uderzysz psa?
Tak. Nie.
Bijesz go? Bo kochasz. I ja uważam, że przemoc nigdy nie powinna być usprawiedliwiona. Nawet jeżeli druga osoba zrobiła coś bardzo przykrego, nie masz prawa podnieść ręki.
Mhm.
My uświadamiamy sobie wiele rzeczy. Tak jak nauka idzie do przodu, dusza też się rozwija.
Mhm.
Ja uważam, że zauważamy, że to, co kiedyś było autentycznie czymś normalnym, dzisiaj jest przemocą, tak? Kiedyś kobieta, na odwrót było, jak bije, to kocha, tak?
Mhm.
No naprawdę, tak, tak się uważało, że a,
No do tej pory są liczne takie memy y, z tym hasłem, jak, jak bije, to kocha, także... Mm.
tak, ale dlatego chcę powiedzieć, że są ludzie, którzy na przykład nie wiedzą, że może być inaczej. Bo ja muszę zaznaczyć jedną rzecz. Ja urodziłam się w Gruzji i w czasach, kiedy ja byłam nastolatką, na przykład piętnaście lat miałam, czternaście lat miałam, były dziewczyny, które w moim wieku były porywa-, porywane za mąż. I rodzina w dniu dzisiejszym, gdyby się coś takiego działo, w większości to by poszło na policję, to po prostu, jeżeli tym bardziej dziewczyna nie zna chłopaka, to jest y, przemoc seksualna. A kiedyś osoba uważała, no tradycja, jak się tak stało, no to nawet jak nie kocha i nie chce, musi wyjść za niego za mąż, bo jest już po fakcie, tak jakby jest zanieczyszczona, że to już jej, jest jej mężczyzna. Ja, ja uważam, że w wielu sytuacjach, no tak jak ja pamiętam, wstecz oglądając się na swoje koleżanki, nawet podczas mojej, kiedy ja miałam te czternaście piętnaście lat, ze dwie dziewczyny z naszej szkoły w taki sposób były porwane, nie wróciły już do szkoły na zajęcia, już, już za, za chwilę były mamami. To jest nie do pomyślenia, bo one nie chciały. Wiesz, no kiedyś
A ty byłaś przerażona, że może się tak z tobą stać?
a ze mną się tak stało.
Tylko, że ja zrobiłam histerię, bo i moja najbliższa przyjaciółka miała na imię Diana, to po prostu jedna z najbliższych przyjaciółek, ym, spodobałam się jej kuzynowi, który, który, który przyszedł z wojska i zobaczył mnie na urodzinach jej. Pod pretekstem, że ma konflikt z mamą, bo miewała. Zapłakana tam w emocjach do mnie zadzwoniła, zeszłam do niej, do samochodu, kiedy nie wsiadam, no w moim, w mojej młodości szesnaście siedemnaście lat nie wolno było wsiadać do samochodu nieznanych osób. A to był jej kuzyn, no przecież ja go raz widziałam, tak?
Mhm.
I powiedziałam, że zmarzniesz, bo to był październik, wsiadaj do samochodu, jedziemy, tylko papierosy Garik kupi. Garik miał dwadzieścia jeden, a ja szesnaście. Zaczęli mnie za miasto wywozić.
Dobra przyjaciółka.
Zrobiłam taką histerię. Wiesz, bo ona uważała, że to fajnie, nie? Bo będę w jej rodzinie. To jest dramat. Ja na piechotę wracałam, z bardzo, naprawdę bardzo daleko e, musiałam wysiąść z samochodu w histerii, w krzyku, w październiku, w klapkach przez palec, w krótkiej dżinsowej kurteczce, spódniczce i w podkoszulku. Prawda, w Gruzji jest inny klimat, ale nie było ciepło. I powiem ci, że najbardziej bałam się, że moja mama zawału dostanie, bo miałam półtoraroczną siostrę, mama po udarze, tak? Tata, który naprawdę człowiekiem jest bardzo surowy. Myślałam, że albo tata mnie odstrzeli, <laughs> bo po prostu, że hańba dla rodziny, co ja robię. Naprawdę, to było straszne.
Ale to wina przyjaciółki, trzeba było wszystko zwalić, zwalić na nią.
Wiesz co, w takich sytuacjach nieważne, kto jest winien, ważne, że sytuacja mogła się wydarzyć bardzo drastyczna, dramatyczna dla mnie. Ja po prostu uważałam, że ja byłam wychowywana w takim domu, że ja nie bałam się powiedzieć, że ja cię wsadzę do więzienia.
Mhm.
Są dziewczyny, które boją się odezwać.
Jakie są jeszcze takie zasady? Możesz powiedzieć takich pięć zasad dla człowieka i kobiety, i mężczyzny, żeby żyło nam się jakoś lepiej?
Żeby zamknąć za sobą drzwi, tak, jeżeli chodzi o związek, który był i poszedł sobie.
Na przykład, tak.
No wiesz, ja znam dziewczyny, które płaczą, że ktoś ich skrzywdził, a nadal noszą zdjęcia w portfelu, tak? Nie trzeba tego robić. Po prostu to jest cały czas taka przypominajka, że coś się ciężkiego wydarzyło. No miałam dziewczynę, która powiedziała, że cały czas wraca do es em esów swojego partnera i przeżywa, że przecież kiedyś było dobrze, więc jedną nogą cały czas stoi w przeszłości, ogląda zdjęcia, które były ładne, czyli nie akceptuje teraźniejszości. Czyli ja w takiej sytuacji chcę powiedzieć bardzo ważną rzecz. Trzeba wrócić w tu i teraz. Bo to, co było wczoraj, no to tam się nie wraca, tam tylko myślami można wrócić i nic nie zmienisz, jeżeli chodzi o to, co się wydarzyło już kiedyś, możesz to przyjąć albo po prostu odsunąć od siebie, tak? Tak jakby przeżyć tą żałobę. No i jeszcze cały czas porównywanie, tak jakby jak ktoś był i z kimś było nam ciężko nawet, i na przykład, na przykład ktoś wyszedł z toksycznego związku i są osoby, które na przykład cały czas zapraszają swój stary związek w nowy, cały czas mówią, że, żeby mi nie zrobił to, co tamten zrobił, tak? Że niby się już z nim pożegnała. Albo mówi na przykład, że yy, Cały czas obawiam się, że rzuci mnie, że będzie przemoc. Ja, ja, ja prostą rzecz powiem. Jeżeli wyszliśmy z jakiegoś związku, trzeba naprawdę zamknąć drzwi i je zaryglować. Dlatego, że tak, ale powiem w jaki sposób.
A to nie tak prosto.
Bo kiedy cały czas przy nowym partnerze lub partnerce opisujemy, co nam się przydarzyło, parę razy w moim życiu w gabinecie było tak, że ta osoba dała przepis na nieszczęście kolejnej osobie.
Mhm.
I na przykład jak mąż bił, to ten partner, który kolejny na przykład podniósł na nią rękę, mówi, no miał rację, że cię bił, tak? Ale powiedziała mu o tym, tak jakby dała mu przepis na to, jak siebie krzywdzić. Przede wszystkim, wiesz, pierwsza rzecz, jeżeli ktoś naprawdę nas zostawił, to nie jest tak, że zostawił prawdziwie, tylko zrobił przestrzeń.
Na coś nowego, na kogoś nowego.
Jeżeli dla, dla coś, dla coś nowego, dla kogoś nowego. I wracając do tego, że wierzę w anioły, uważam, że jeżeli ktoś żyje w takim przekonaniu, że wszystko jest dobrze, a wie, że nie jest dobrze, zamiata pod dywan, nie przyznaje się, że wie o sytuacji, która się tworzy poza jej plecami, nawet można powiedzieć pod innym dachem, bo ile razy była sytuacja, że ktoś komuś wynajął mieszkanie, nawet żona podjeżdżała samochodem i widziała, że rano mąż nie z dworca kolejowego wraca, tylko z tego adresu, który ona sama dobrze zna. I wtedy jest pytanie, ja bardzo często zadaję pytanie, dlaczego tolerujesz? No i niektóre kobiety mówią, że zbieram nadal fakty, żeby przyjdzie moment po prostu wyłożyć karty na stół.
Na stół. Mhm.
Druga powie, czekam, może to się skończy. I wiesz, ja nie mam prawa sugerować i czego, czegokolwiek przyspieszać, bo ona mnie może nie posłuchać, taka osoba, nawet jeżeli doradzę tej osobie jak kobieta kobiecie, tak? Inna osoba na przykład mówi, że mieszka dziesięć lat z mężem, który po pewnym incydencie z jej strony, ona miała jakiś krótki romans z kimś, on się dowiedział, mieszka z nią, dba o dzieci, ale jej nie dotyka. Śpią w tym samym pomieszczeniu, odsunie, rozsunięte łóżka, ale nie dotykają się jako partnerzy, jako mąż i żona, tak? Są tylko rodzicami. I ona mówi, że on mnie kara. A wiesz co ja uważam? Ona siebie kara. Bo jak ona widzi, że jest tak, a nie inaczej, to w tym i, i już się to nie zmieni na przykład w ich przypadku, bo jest przekonana, jak dziesięć lat jest taka ściana szklana między nimi zbudowana, no to ona jest bardzo trudna do przebicia, to powinna zastanowić się, czy jej ten model życiowy odpowiada.
Mhm.
Są osoby, które na przykład powiedzą, odpowiada, a ona, ona w tym momencie trzyma jego i siebie. Powinna tak naprawdę rzeczywiście nie szklaną ścianę postawić, a już zbudować tą ścianę z cegieł, bo dzieci już za chwilę będą naprawdę dorosłe. I ja uważam, że najtrudniejsze, co robimy sami, jeżeli nas to boli, bo są ludzie, których na przykład to nie boli.
Naprawdę. Znam takie małżeństwa i parę razy w życiu się spotkałam i modele są różne. Kiedy na przykład swoją przyjaciółkę, on ma swojego przyjaciela, a razem też się wszyscy bawią i, i nikt nikogo nie karci, nie bije, nie wiadomo, co tam u niego lub u niej w sercu czasami się dzieje, ale oni na taki model się zgodzili.
No tak, tu nie ma jednego przepisu.
Nam się wydaje, że to się nie dzieje, a to się dzieje. My nie wiemy, cudza e, przestrzeń rodzinna, domowa zawsze kryje jakieś swoje elementy, które byśmy nie przy-, my nie przyjęli, albo my robimy coś, czego ktoś by nie przyjął. Natomiast ja uważam, że musi być spokojna dusza, spokojne serce. Jeżeli nie ma spokojnego serca i człowiek cały czas żyje pod presją, że nie mogę się przyznać tym albo tamtym, albo dzieciom w czymś tam, to potem jest, powiem, prosta droga do szpitala, wiesz, po prostu wtedy człowiek zaczyna kończyć na ojomach w szpitalu z ciężkimi chorobami walcząc i wtedy dopiero się wstawia za siebie, jeżeli, jeżeli naprawdę w dobrym czasie się do szpitala zwrócił.
Aida, jeden z rozdziałów Potęgi Obfitości przezna- poświęcony jest toksycznym rodzicom, toksycznym relacjom. Jak to jest twoim, twoim zdaniem takim rodzicom, którzy są rodzicami przemocowymi, rodzicami toksycznymi, powinniśmy przebaczać, czy, czy nie? No bo prawda, no się mówi, czci ojca swego i matkę, matkę swoją. My żyjemy w kraju, w którym jest matriarchat, patriarchat. Jak to by się wydaje? Yy, wybaczamy tym rodzicom złym, czy nie?
Wszystko zależy, co jest przyczyną, jaka jest przyczyna, że na przykład jest ogromny rozłam w rodzinie. Czasami jest taka sytuacja, że na przykład ta przemoc ze strony rodzicielskiej szła dlatego, że rodzic był um, psychicznie niezrównoważony albo chory. I bardzo dużo takich sytuacji znam, kiedy rzeczywiście ta przemoc od taty szła, tata miał schizofrenię i, i, i borykał się z różnymi problemami we własnej głowie.
Ale bardzo często ten tata nie ma, czy mama schizofrenii, czy innych.
To wtedy... Tak, tak, ale chcę powiedzieć, jeżeli to jest choroba, no to wtedy po prostu musimy zdawać sobie z tego sprawę, że ten człowiek, że ym, rządzi nim choroba, a nie to, co powinno rządzić, tak, miłość. A czasami jest taka sytuacja, że jest przemoc i mi się wydaje, że mm, wiesz, jak biją, to uciekaj, tak? Ale nie odda, ale nie bij e, tej drugiej osoby, tak jakby, żeby to nie było, nie oddawaj czasów, żeby to nie była taka walka wewnętrzna, domowa.
Nie oddawaj ciosów. Mhm.
Ja wielokrotnie powiedziałam na przykład osobom, żeby wyprowadziły się z domu rodzinnego, dlatego że wtedy te okna mało tego, że nie są czyste, one są po prostu zaryglowane, bo bardzo często ktoś absolutnie nie pozwala drugiemu człowiekowi na własne zdanie, na własne życie, na, na byciu szczęśliwym, tak? Bo na przykład toksyczny rodzic, wielokrotnie słyszałam takie historie, jak dziewczyna przyprowadzała na przykład chłopaka do domu I była przez matkę wyzywana na przykład, po co ci taki, głupia jesteś i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak naprawdę ograniczała jej kontakt z rówieśnikami, bo miała taki charakter, że chciała go, ją cały czas trzymać w swoich rękach i ona miała pomagać matce po domu, pilnować dzieci starszej siostry, robić w polu i tak dalej. No to wtedy wiesz, jak już osoba rzeczywiście stoi na granicy, już mówi, że życie się nie chce. Ja powiedziałam, tobie się nie żyć nie chce, tobie się chce żyć gdzie indziej.
Mhm.
I wtedy rzeczywiście trzeba te drzwi zamknąć.
Posłuchała ciebie.
Tak, tak, bo powiedziała, że ona nie wie, co ma robić. I akurat tak się, ja powiedziałam, wiesz co, czasami w życiu jest tak, jak naprawdę coś postanowisz, patrz na znaki. I powiedziała, że spotkała taką przyjaciółkę, akurat ta dziewczyna, która ym, pracowała w Anglii. I powiedziała, słuchaj, jak będziesz chciała, to ja mogę ci załatwić pracę. Akurat pracuję w takich państwach, o których za chwilę tam córka będzie rodziła dziecko i może spytam, akurat ona pracowała, całe życie wychowywała rodzeństwa, swojego rodzeństwa dzieci. I tak się stało, że rzeczywiście akurat tak trafiła, że nie potrzebowała języka obcego, bo to też są ludzie, którzy mieli, mieli polskie korzenie i, i uciekła. Natomiast, natomiast jeszcze inna sytuacja. Ja zawsze mówię, że, że jeżeli mamy bardzo trudną relację z rodzicami, już mamy swoje dzieci, swoją rodzinę, my nie możemy nienawidzieć. Bo część krwi tych rodziców jest w nas i w naszych dzieciach. Jak bardzo nienawidzisz swojego rodzica, to tak jakbyś częściowo nienawidział siebie i swoje, i swoje potomstwo. I wtedy mówię, że no ale mówią, jak się oszukiwać. Nie oszukiwać się, po prostu popatrzeć na drugą stronę tego całego zdarzenia i pomyśleć sobie, mam wdzięczność, bo żyję, bo mam te swoje dzieci, które kocham i z tego łona wyszłam i z tego nazwiska też wyszłam, bo tutaj też y, mówię o tym, że na przykład niektórzy ludzie od toksycznej rodziny totalnie się odcinają. Zmieniają miejscowość, na przykład była taka sytuacja, że miałam takiego klienta, pół rodziny, którego to siedziała w więzieniu, tak? Wszyscy wujkowie rozrabiali i dziadek też miał w, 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 taką burzystą przeszłość. I, i słuchaj, niektóre rodziny, niektóre rodziny się wyprowadzają, nawet nazwisko zmienili.
Ja zmieniłem nazwisko, żeby nie mieć nazwiska.
Nawet, nawet, tak, nawet żeby za nimi to nie szło, tak, że ktoś po prostu, żeby zmylić trop, jak to się mówi, żeby to zło przestało prześladować.
Mhm.
Więc to różne czynności człowiek robi. Czasami wyprowadza się całkowicie do innego kraju. Ja
No tak, zmienia swoją tożsamość, zmienia, zmienia otoczenie, które, które jest dookoła nich.
Tak, bo, bo nie chce, nie chce się utożsamiać, ale z drugiej strony nie powinien nadal nienawidzieć.
Mhm.
To jest, to jest największy błąd. Po prostu przeżyłeś. Ja cały czas wspominam dziewczynę, która wyszła z domu i ma mnóstwo, ma liczne rodzeństwo, gdzie mama po prostu co roku Przychodziła w ciąży z nie wiadomo z kim i miała rodzeństwo i, i praktycznie biedna babcia i ona cały dom stawiali na nogach, na, postawili na nogi to rodzeństwo, ale, ale w jaki sposób, że ona musiała bardzo wcześnie wyjść z domu, na początku poszła do pracy, potem poszła się kształcić, od matki się odcięła, zaczęła powoli swoje rodzeństwo, tak naprawdę kogo mogło, komu jest, jeszcze była w stanie pomóc, brać pod swoje skrzydło i tak to jest. Praktycznie, wiesz, zrobiła się mamą dla tych, których mama jej rodziła. Ma ogromny żal do mamy, ale z drugiej strony, jak rozmawiałyśmy bardzo długo, uwielbia swoje rodzeństwo. Powiedziałam, wiesz, gdyby twoja mam, historia twojej mamy nie była pisana dla ciebie tak ciężkim piórem i takim krwawym atramentem, to byś nie miała tego rodzeństwa. Ona mówi, tak, naprawdę, ale oni są cudni. Więc wiesz, to trzeba szukać w tym nawet taki aspekt dobry, że ktoś na przykład wyszedł z takiego trudnego domu, a dał sobie radę.
To jest akurat niepopularne e, chyba dzisiaj stwierdzenie, żeby szukać w tym coś, coś dobrego, ponieważ mam wrażenie, że obecnie w takim dyskursie społecznym jest, żeby wcale o tych rodzicach tak dobrze nie mówić, że, że, że żeby nie mówić takich słów jak co cię nie zabije, to cię wzmocni. Mm.
Mi chodzi o co innego, wiesz? Mi chodzi o to, że można powtarzać jak mantrę, jak jestem nieszczęśliwym dzieckiem, jaki, jakim był, i tak, jakim biednym.
Mhm. Można. Jakim jestem biednym.
I chodzi mi o to, żeby przestać to robić.
Mhm. O, no i to jest... To jest...
Tak jakby przestać to robić, bo, bo te, takie same, samo użalanie się, biczowanie się, wiesz, cały czas tak jakby witasz w odbiciu lustrzanym taką, można powiedzieć, zmęczoną życiem twarz, to przestajesz siebie lubić.
No tak.